Młodzi z różnych zakątków diecezji bielsko-żywieckiej uczestniczyli w uroczystościach Niedzieli Palmowej, które odbyły się 24 marca w Bielsku Białej. Diecezjalnemu Światowemu Dniowi Młodzieży, przebiegającemu w tym roku pod hasłem Uwierz w swoją młodość, przewodniczyli biskupi Tadeusz Rakoczy i Piotr Greger. Obchody rozpoczęły się pod kościołem pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej w Bielsku Białej. Po poświęceniu palm uczestnicy uroczystości przeszli w procesji do pobliskiej katedry. Największa z palm, którą przywieźli oazowicze z Kęt, sięgała prawie 9 metrów. W procesji niesiono relikwie błogosławionego Jana Pawła II oraz ikonę Matki Bożej Salus Populi Romani, którą zabiorą ze sobą przedstawiciele diecezji wybierający się na Światowy Dzień Młodzieży w Rio de Janeiro. Uroczystej mszy świętej przewodniczył biskup Tadeusz Rakoczy w koncelebrze kilkudziesięciu kapłanów diecezjalnych i parafialnych duszpasterzy młodzieży oraz opiekunów młodzieżowych stowarzyszeń i grup. Wraz z ordynariuszem przy ołtarzu modlił się biskup pomocniczy diecezji bielsko-żywieckiej Piotr Greger. W homilii biskup Rakoczy przypomniał, że pójście za Chrystusem wymaga ofiar, niesienia krzyża w środowisku nierzadko nieprzyjaznym i zaparcia się siebie. Ale to jedyna droga do Królestwa Niebieskiego, zapewniał hierarcha. Ukazywanie Chrystusa jest najcenniejszym darem, jaki można ofiarować drugiemu człowiekowi, dodawał. Biskup Rakoczy poświęcił krzyż i emblematy pierwszej pieszej pielgrzymki diecezji do Łagiewnik, która wyruszy pod koniec kwietnia. Wręczono także lampki ze światłem stróżów poranka trzeciego tysiąclecia chrześcijaństwa, doceniające inicjatywy ewangelizacyjne w diecezji. Na placu katedralnym odbył się na koniec koncert ewangelizacyjny, a uczestnicy diecezjalnych obchodów Światowego Dnia Młodzieży mogli na koniec posilić się grochówką.